Witajcie, bracia i siostry, o poranku. Pomyślmy o Jezusie, o Jego miłosierdziu. Jezus jest teraz obok Ciebie. Przywołaj Go myślami do siebie. Panie Jezu, uznaję swoje błędy i grzechy. Proszę, przebacz mi i oczyść moje serce. Pomóż mi zmieniać się na lepsze i unikać tego, co oddala mnie od Ciebie. Jezus, światło w mroku nocy, pasterz, który trwa w opiece. Miłość Jego wiecznie trwa, gdy upadasz, rękę poda. On jest życiem, prawdą, drogą, w ciszy serca, w blasku dnia. Jezus czeka, miłość trwa, dar zbawienia niesie Ci. Jezus czeka, miłość trwa, dar zbawienia niesie Ci. Kochani, zapraszam do wspólnej modlitwy. Módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jezu, przychodzę do Ciebie. Dziękuję Ci za Twoją miłość i ofiarę na krzyżu. Prowadź mnie w moim życiu. Naucz mnie miłości, pokoju i wierności. Tobie powierzam wszystkie moje troski i radości. Bądź moim Panem i Zbawicielem. Jezu Chryste, Ty jesteś moją siłą i pocieszeniem. W chwilach trudności i zwątpienia proszę, bądź przy mnie. Pokaż mi drogę i obdarz mnie odwagą, aby pokonać wszelkie przeszkody. W Twoje ręce składam swoje życie. Jezu, dziękuję Ci za wszystko, co mi dajesz, za każdy dzień, za Twoją miłość i za ludzi, których stawiasz na mojej drodze. Pomóż mi być wdzięcznym i otwartym na Twoje łaski.
Jezu Chryste, Ty uzdrawiałeś chorych, przywracałeś wzrok niewidomym i podnosiłeś upadłych. Wierzę, że także dziś możesz mnie uzdrowić, bo dla Ciebie nie ma rzeczy niemożliwych. Niech Twoja miłość przemienia moje serce, niech Twoja wola się spełnia, a Twoje imię będzie uwielbione. Amen. Jezu mój, Zbawicielu drogi, w Tobie nadzieja, kres każdej trwogi. Krzyż Twój ramieniem miłości objęty, świat odkupiłeś, ból niepojęty. W Twoich ranach uzdrowienie, w Twoich słowach przebaczenie. Cień grzechu znika w Twojej jasności, serce zranione odnajduje radości. Kochani, niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen. Bracie, siostro, niech dzisiejszy dzień przyniesie Ci radość serca. Boże, strzeż mojej duszy. Święci aniołowie, brońcie nas, ochraniajcie nas. Maryjo, czuła Matko, Ty jesteś i Ty pozostaniesz na zawsze całą naszą miłością i nadzieją. Amen. Panie Boże, otaczaj nas swoją boską tarczą, strzeż nas przed krzywdą i przeciwnościami losu. O Najświętsze Serce Boże, króluj, króluj, króluj nam. Jezu, Tyś prawdą, drogą, światłem w mroku. Gdy dusza upada, Tyś jej pokój. Przyciągasz mnie łaską bez końca wierny, pasterzu mój cichy, Panie miłosierny, do Ciebie wołam w modlitwie skrytej, słyszysz me szepty.
Przyjmij, o Panie, serce zmęczone, niech w Tobie znajdzie swe ukojenie. Zbawicielu, Zbawicielu, prowadź mnie stale, bym w Twojej miłości trwał wytrwale. Twoje imię, nadzieja wieczysta, Jezu mój Panie, miłość prawdziwa i czysta. Zbawicielu, Zbawicielu, prowadź mnie stale. Zbawicielu, Zbawicielu, prowadź mnie stale, bym w Twojej miłości trwał wytrwale. Amen.